Witajcie. Na świecie rozprzestrzenia się ostatnio dość niebezpieczna, nie ma co ukrywać, epidemia spowodowana przez tak zwanego koronawirusa. Jako że jest to temat stresujący, przynajmniej dla mnie, staram się jednak nie panikować, więc trochę czytam na ten temat, staram się gromadzić informacje i trafiłem na przykład na ciekawe nagłówki już w wielu różnych miejscach, które głoszą, że panika związana z koronawirusem jest bardziej niebezpieczna od samego tego wirusa. Czy takie postawienie sprawy ma sens? Ano, słyszy się o różnych przypadkach, różnych irracjonalnych, niebezpiecznych, nawet zabójczych działań, jakie podejmują ludzie kierowani strachem, kierowani właśnie paniką przed tym koronawirusem. Kilka dni temu na przykład 27 osób w Iranie zginęło, ponieważ wypiło metanol, który miał ich chronić przed tym koronawirusem. No, skończyło się to śmiercią wszystkich tych osób. Inne dziwne zachowania ludzi, nie wiem, nacieranie się alkoholem, chlorem nawet, który też wywołuje podrażnienia skóry, przed tym koronawirusem nie broni. Masowe wykupywanie różnych produktów, które też wcale niekoniecznie służą tej sytuacji. Uciekanie przed kwarantannami, na przykład w Lombardii, we Włoszech, gdzie ograniczono ruch. Chwilę po tej informacji ludzie w silnym strachu, stresie, w pewnej właśnie panice zebrali się, zapakowali się do pociągów, próbowali uciekać z tego regionu. Więc tak naprawdę ta panika po pierwsze szkodzi tu i teraz, jeszcze zanim wirus mógł dopaść ludzi. Co więcej, może tylko powodować rozprzestrzenienie się tej epidemii i wiele innych negatywnych skutków, czy to gospodarczych, czy to społecznych. Nie jestem jednak absolutnie specjalistą od chorób zakaźnych, więc nie chcę się wypowiadać o koronawirusie, o zagrożeniu epidemiologicznym. Jak wiecie, dużo bardziej interesuje mnie psychologia i zjawisku, któremu chciałbym się dzisiaj przyjrzeć, są właśnie takie wybuchy grupowej paniki. Będzie więc o psychologicznych mechanizmach, które takie wybuchy niebezpieczne paniki powodują. Będzie o konformizmie, będzie o teoriach spiskowych. Myślę, że coś ciekawego, żeby zrozumieć, co się dzieje dookoła nas, ale też samemu trochę nie dać się tej takiej zbiorowej, równie niebezpiecznej sytuacji. Zostańcie ze mną, jeśli jesteście ciekawi. Zanim przejdziemy do tematu odcinka, jeszcze szybka autopromocja. Zapraszam Was na stronę absurdalny.com, którą ostatnio odpaliłem. Można tam poczytać trochę mojej twórczości, zobaczyć, posłuchać w całości wykładu, który prowadziłem ostatnio w temacie jak być nieszczęśliwym człowiekiem sukcesu, czyli o sztuce wybierania. Wszystkie treści dostępne są dla patronów kanału Człowiek Absurdalny, więc zachęcam do zostania patronem, wspierania tego mojego projektu już od progu 7 zł. Jest pełny dostęp do wszystkich treści na stronie, chociaż jest też trochę treści darmowych, absurdalny.com. Wejdźcie, zobaczcie, jeśli Was interesuje trochę więcej moich przemyśleń, twórczości, też wiedzy, którą tam przelewam i analizuję. A teraz do tematu wybuchów paniki.
Zacznijmy od tego, że termin atak paniki, napad paniki w psychopatologii funkcjonuje jako opis pewnego zbioru objawów lękowych występującego w sytuacji właśnie silnego lęku, strachu, stresu. Wiąże się to z różnymi objawami somatycznymi, jak nie wiem, drżenie rąk, trudności z złapaniem oddechu itd., itd. Trochę ostatnio wątek, mam wrażenie, że został spopularyzowany przez jednego ze słynnych celebrytów z TVN-u, ale w to się też nie zagłębiajmy. Za bardzo nie istnieje termin naukowy określający grupową panikę, sytuację paniki całego tłumu, choć oczywiście tego typu zjawiska można zaobserwować. Czasami można się spotkać z takim terminem jak histeria zbiorowa, ale to też nie jest do końca precyzyjny termin, bo przykłady, przypadki w historii histerii zbiorowej, histerii masowej opisywały raczej sytuację, w której ludzie mieli takie grupowe urojenie co do na przykład jakichś objawów, udzielało się na przykład dużej grupie ludzi, wmawiali oni sobie, że przeżywają akurat jakąś chorobę, a to wcale nie było prawdą. Trafiłem też na termin psychozy grupowej, ale on też nie jest takim do końca opisany naukowo. Zostańmy więc przy stwierdzeniu, że może coś takiego zaistnieć jak grupowa panika, choć tak jak powiedziałem, nie jest to do końca naukowy termin. Jeszcze taka ciekawostka, atak paniki. Nie wiedziałem o tym bardzo długo, ale ostatnio trafiłem na to, jako że czytam mojej córce, bardzo jej się podoba ostatnio taka książka Mity greckie dla dzieci. Okazuje się, że termin atak paniki pochodzi od greckiego bożka, syna Hermesa, Pana, który to był takim trochę pół koziołkiem, pół człowiekiem i w mitologii opisane jest to tak, że kiedy wpadał w zły nastrój, kiedy się wściekał, ganiał ludzi, straszył ich gdzieś tam po górach, po łąkach mitologicznej Grecji i opisywano uczucia, które wywoływał właśnie panicznym lękiem, stąd właśnie mamy ten termin paniki. Jednym z podstawowych powodów, dlaczego takie zjawiska jak grupowa panika w ogóle mają rację bytu, dlaczego się wydarzają, jest to, że jesteśmy zwierzęciem społecznym, człowiek jest taką istotą społeczną i bardzo silne są w nas wszystkich w zasadzie, chociaż oczywiście u różnych ludzi może z tym być różnie, ale generalnie bardzo silne są w nas zachowania tak zwane konformistyczne. Potwierdziło to wiele eksperymentów psychologicznych. O eksperymencie Ascha mówiłem w jednym z odcinków, zachęcam do jego obejrzenia. Jeśli zaś chodzi o sytuację taką klasycznego właśnie wybuchu takiej grupowych silnych emocji strachu, grupowej paniki, odpowiada za niego przede wszystkim tak zwany konformizm informacyjny. Konformizm informacyjny występuje przede wszystkim w sytuacji braku odpowiedniej ilości obiektywnych informacji Człowiek obserwuje wtedy zachowania innych ludzi i traktuje je jako wskazówki co do tego, w jaki sposób sam powinien się zachować, myśleć, postępować, co prowadzi do ujednolicenia zachowań w grupie. Zjawisko konformizmu informacyjnego nie musi więc występować tylko i wyłącznie w sytuacji np. zbiorowego odczuwania strachu. Wyobraźmy sobie na przykład, że wchodzimy do urzędu, nowe zupełnie dla nas miejsce, nie bardzo wiemy, jak się zachować, gdzie pójść, do którego okienka podejść. Widzimy kolejkę ludzi ustawiających się do jednego okienka. Najprawdopodobniej po prostu w pierwszej chwili pójdziemy, ustawimy się za tymi ludźmi, czyli będziemy naśladowali to, co robią inni ludzie, inni przedstawiciele naszego gatunku w tej sytuacji, kiedy nie możemy się odnaleźć. I najsilniej ten konformizm informacyjny, najbardziej jesteśmy na niego podatni, najsilniej on się ujawnia w takich sytuacjach, kiedy właśnie jesteśmy niepewni, brakuje nam informacji, nie wiemy, jak się zachować, więc niejako podążamy wtedy za tłumem, tak jest najbezpieczniej. Nasila się to jeszcze bardzo mocno w sytuacjach, które są kryzysowe, bardzo stresujące, wywołujące silne emocje. Wyobraźmy sobie sytuację, nie wiem, idziemy w jedną stronę ulicy i nagle widzimy, że wszyscy ludzie biegną przerażeni w zupełnie drugą stronę. No, naturalnym będzie się zachować, pobiec za tymi ludźmi, nie zadawać niepotrzebnych pytań, nie stawać, nie zastanawiać się, no bo może to ryzykować, bo ryzykujemy czymś, może się to dla nas źle skończyć. Może lub nie musi, może to jest właśnie przykład wybuchu paniki, ale jednak podążamy jakoś tak odruchowo za tymi ludźmi, ten konformizm nami kieruje, bo sytuacja znów jest niejasna, jest duży brak informacji, występują silne emocje, występuje silny stres, więc jest to sytuacja kryzysowa, wtedy najbardziej na ten konformizm informacyjny jesteśmy narażeni. No i ta sytuacja teraz, różne sytuacje związane z koronawirusem w tym momencie, z tą niejako epidemią, spełniają te wszystkie warunki, stąd taki podatny grunt do zachowań związanych z konformizmem, do wybuchów pewnego rodzaju paniki. Możecie się oczywiście zastanawiać, skąd w nas ludziach generalnie tak wysoki poziom tych zachowań konformistycznych, dlaczego jesteśmy tak mocno na nie podatni. Tutaj są różne teorie i wyjaśnienia. No przede wszystkim tłumaczyć to tym, że jako istoty społeczne już od dziecka jesteśmy uczeni wpasowywania się w pewne normy zachowania, dopasowywania się do społeczeństwa z różnych tak naprawdę powodów. No, jest tak dla nas po prostu i bezpieczniej, i dla funkcjonowania społeczeństwa jako całości tak też jest bezpieczniej, jeżeli my ludzie po prostu się dopasowujemy, więc jesteśmy tak trochę kształtowani poprzez wychowanie już właśnie od maleńkości. Ale druga rzecz, druga taka grupa teorii, które ja osobiście bardzo lubię, są dla mnie mocno logiczne i tłumaczące, dlaczego tak silne są te dynamiki nasze psychiczne w nas, dlaczego te mechanizmy tak mocno na nas oddziaływują, to wedle takiej psychologii ewolucyjnej wyobraźmy sobie, że kiedy jeszcze żyliśmy w grupach gdzieś tam na pastwiskach, Jako jeszcze tacy we wczesnym stadium, powiedzmy, rozwoju i ewoluowania w człowieka, kiedy pojawiał się drapieżnik, no to ta część stada, i to też obserwujemy u wielu innych zwierząt tak naprawdę, u wielu innych gatunków, kiedy pojawiał się drapieżnik, nagle grupa się zrywała do ucieczki, no i wszyscy ci, którzy najbardziej tak naprawdę dopasowywali się do grupy, uciekali razem z grupą, mieli największą szansę na przeżycie, na przekazanie tych swoich genów dalej. Te osobniki, które na przykład były najmniej konformistyczne i, nie wiem, słysząc szelest w krzakach, zatrzymywały się i zastanawiały się, co to może być za szelest, co tam może w tych krzakach być, no miały niestety największe szanse na śmierć, na bycie pożartym przez drapieżnika, choć nie zawsze musiał to być drapieżnik, stąd też czasami ta nasza natura jest taka trochę wypatrzona i tak naprawdę zachowujemy się też głupio, absurdalnie i irracjonalnie przez te nasze zachowania konformistyczne, szczególnie dlatego, że na przykład teraz już niby drapieżniki nam nie zagrażają, ale nie wiem, może być gdzieś pożar, może być sytuacja jakiegoś zagrożenia i tak dalej. Więc znów to podążanie za tłumem ma dla nas do dziś, jest zaszyte gdzieś tam w tym naszych genach, no bo geny swoje przekazały te osobniki najbardziej konformistyczne, te przeżywały najczęściej, więc mamy to zaszyte w sobie, no ale też do dzisiaj nam się to czasami przydaje, choć prowadzi nas też, jak w przypadku teraz koronawirusa, czasami do absurdalnych zachowań. Drugi wątek, który wpływa na to, że mamy tą tendencję do takiego udzielania nam się grupowej paniki, grupowego strachu i zachowywania się irracjonalnie, nazwałem to trochę roboczo taką grupą teorii spiskowych. No i generalnie przeróżne teorie spiskowe, wiara w jakieś czasami dziwne, wydumane próby wyjaśnienia tego, skąd się na przykład wziął ten koronawirus, jaka jest prawda o tej epidemii, na przykład, że rządzący, że media ukrywają przed nami prawdziwą skalę zjawiska, albo że jest ktoś odpowiedzialny, nie wiem, któryś z rządów zastosował to jako niejako broń biologiczną. No, przeróżne są teorie spiskowe, nie chcę tutaj absolutnie żadnych szerzyć, ale też te teorie spiskowe jakby wpływają na to, że czujemy się coraz bardziej niekomfortowo, czujemy się coraz bardziej zestresowani i łatwiej nam jest popaść w tą panikę. I teraz jakie są mechanizmy powstawania tych teorii spiskowych? Jedna z nich wiąże się też z konformizmem informacyjnym, o którym wspominałem dopiero co. Otóż, kiedy brakuje nam informacji, sytuacja jest niejasna, stresująca, są silne emocje, sytuacja jest kryzysowa, też mamy tendencję do silniejszego poszukiwania autorytetów. I tutaj oczywiście są autorytety, nie wiem, są lekarze, są przedstawiciele rządu, mediów, którzy mówią nam jedno, ale też pojawiają się osoby czasami charyzmatyczne, czasami mające na przykład dużo śledzących w mediach społecznościowych, które mówią szczególnie coś innego, mówią coś wbrew takim mainstreamowo przekazywanym informacjom i zasiewają w nas to ziarenko niepokoju, niepewności, tej próby poszukiwania drugiej strony, drugiego dna w tym wszystkim, więc ten ich autorytet jeszcze w tej takiej sytuacji stresowej i braku informacji, niejasności informacji rośnie. Do tego myślę, że taki przewrotny mechanizm nakręcający niejako tą spiralę niepewności i tego takiego poczucia spiskowości nakręca taka, no tu wychodzi taka trochę pokrętna ludzka logika, ale no nie pozbawiona pewnych racjonalnych argumentów, ponieważ myślimy sobie, że tak, media, rząd, oficjalne informacje komunikują nam, że panika jest równie groźna, jeśli nie jeszcze groźniejsza niż sam wirus, więc możemy sobie zacząć myśleć, no dobrze, czyli na przykład mediom zależy na tym, żeby nie wywoływać paniki, więc mają interes w tym, żeby nie przekazywać nam na przykład prawdziwych informacji, które mogą być jeszcze groźniejsze, jeszcze straszniejsze, może ten obraz sytuacji może być jeszcze gorszy. No i tak w tych wątpliwościach możemy się jeszcze podkręcać, możemy ten stres w sobie coraz mocniejszy niestety powodować. No ale no, trzeba z tym bardzo ostrożnie i zdroworozsądkowo i hamując te emocje swoje niepotrzebne postępować. W mechanizmie generalnie powstawania teorii spiskowych bardzo duży udział ma też taka sytuacja i taka cecha naszego ludzkiego umysłu, że bardzo potrzebujemy rozumieć świat, w którym żyjemy, w którym funkcjonujemy. I teraz niektóre zjawiska mogą być dla nas tak czysto informatycznie, teoretycznie, wiedzowo ciężkie do zrozumienia, do zinterpretowania. Sama ta sytuacja, nie wiem, wirus, nie było go, pojawił się nagle, przeniósł się ze zwierząt, ale jak to, czemu wcześniej się nie przeniósł i tak dalej, i tak dalej. Znów budzi to w nas dużo, dużo takiego poczucia niepewności, dyskomfortu, stresu. I teraz człowiek w tej swojej potrzebie, żeby mieć wyjaśnienie, żeby świat był dla niego logiczny, zrozumiały i w miarę prosty, szuka wytłumaczeń, które no, są prostsze, są logiczniejsze. Dużo łatwiej sobie wyobrazić mimo wszystko, że nie wiem, w jakimś laboratorium naukowcy opracowali na przykład ten wirus, mieli w tym jakiś swój niecny, ukryty interes, no i go gdzieś tam wypuścili, powiedzmy, nie wiem, cała sytuacja wymknęła się dodatkowo spod kontroli. To może być dla wielu ludzi mimo wszystko łatwiejsza do zaakceptowania, bardziej logiczna teoria tłumacząca to, co się dzieje, więc żeby usunąć ten stres tego, że nie rozumiemy świata, poczuć się znowu, że ten świat jest dla nas logiczny, racjonalny i zrozumiały, możemy łatwiej przyjmować takie teorie, które po prostu nam bardziej pasują. Ale znów, mówiłem o tym zresztą w jednym z odcinków, że to, że bardzo chcemy w coś wierzyć, wcale nie znaczy, że tak rzeczywiście jest. Na koniec jeszcze mechanizm tłumaczący niejako część przynajmniej teorii spiskowych, który bardzo mi się podoba, on jest przerażający ten mechanizm, ale jest bardzo ciekawy, dużo mówiący o naturze ludzkiej i on bardzo często występuje w przeróżnych sytuacjach kryzysowych, w historii, przy okazji przeróżnych epidemii, prawie zawsze on się pojawiał. To jest mechanizm tak zwany kozła ofiarnego. Mechanizm kozła ofiarnego polega na tym, iż grupa społeczna w momencie kryzysu, dezintegracji czy zagrożenia, by powrócić do stanu utraconej równowagi, obiera sobie ofiarę, która staje się obiektem zbiorowej agresji całej grupy. No dobrze, ale dlaczego to cokolwiek nam ułatwia? Dlaczego <clears throat> mamy skłonność do poszukiwania takiego kozła ofiarnego? Otóż znów, kiedy z jednej strony to upraszcza pewną wizję świata, więc można się cofnąć do argumentu, który podawałem przed chwilą, że człowiek potrzebuje świata, otoczenia, które jest dla niego zrozumiałe, ale też kiedy mamy trudne emocje, możemy to zaobserwować często w takich sytuacjach po prostu z naszego życia. Potrzebujemy mieć jakiś powód, dobrze jest mieć kogoś, kto nas oczyszcza, to nam ułatwia poradzenie sobie z własnymi trudnymi emocjami, takimi chociażby jak strach, jak stres. Dobrze jest mieć kogoś, kto jest winny naszego problemu, na kogo troszeczkę możemy tą winę zwalić, na kogo możemy czuć gniew, na przykład przeobrazić w sobie strach w gniew. Generalnie człowiek dużo, dużo lepiej, znaczy lepiej, łatwiej się nam funkcjonuje z gniewem niż ze strachem, niż z poczuciem zagrożenia o nas samych. No i teraz jakby to, znów takie informacje, takie teorie spiskowe padają na ten podatny grunt, na przykład, że któraś z nacji, i mówię, tak było bardzo często w historii naszej ludzkiej, przykładowo narodowość żydowska często była też z wielu innych przyczyn, ale była często, często oskarżana o, nie wiem, wywoływanie na przykład epidemii czarnej śmierci, epidemii dżumy w średniowieczu i nie tylko o niej. Jakby łatwo było znaleźć tego winowajcę, znaleźć tego kozła ofiarnego, skanalizować na niego te nasze trudne emocje, przenieść na niego nasz gniew, wytłumaczyć sobie w ten sposób, uprościć wizję świata, że okej, no to są ci, oni są winni, plus to daje też jakby szansę i nadzieję, najłatwiejsze rozwiązanie na zasadzie, nie wiem, jest się na kim zemścić, czy jest kogo łatwiej dopaść winnego tego, że kolejni ludzie chorują i tak dalej. Oczywiście to tak nie działa, no ale to tłumaczy, dlaczego jesteśmy tak podatni na przykład na te wybuchy paniki, na te trochę zbiorowe psychozy związane i powodowane i podkręcane przez teorie spiskowe w tym całym zamieszaniu, kiedy tych informacji brak, kiedy no, sytuacja jest stresująca i martwiąca nas bardzo mocno. Drodzy, tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że moje wyjaśnienia, rozważania może trochę Wam pomogą opanować swój własny stres. Ja sam, przyznam szczerze, zabrałem się za ten odcinek, bo też mam tendencję czasami do nakręcania się, do niepotrzebnego popadania w nadmierny jakiś stres, strach, tak dalej. Jestem istotą ludzką, udzielają mi się też zachowania konformistyczne i tak dalej, i tak dalej, więc zbierając sobie informacje, szukając, co we mnie może powodować ten niepotrzebny, jakby powiększony sztucznie stres, rozumiejąc, co się wokół mnie dzieje, to mi trochę życie ułatwia. Mam nadzieję, że ten odcinek trochę i Wam może życie ułatwi. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, jakie Wy może jeszcze widzicie interpretacje i powody tego, skąd się bierze trochę ta panika, czym ona grozi. Czy zgadzacie się w ogóle z tym stwierdzeniem, że panika jest groźniejsza niż niż sam wirus, niż sama epidemia. Zapraszam Was też jeszcze raz na stronę absurdalny.com. Zapraszam Was do patronowania, wspierania tego kanału. Jeśli uważacie, jeśli czujecie, że on wnosi coś wartościowego w Wasze życie, no to wsparcie, nie ukrywam, się przyda, żeby rozwijać to dalej, żeby robić to jak najczęściej, a w zamian można mieć pełny dostęp do mojej strony. Tam między innymi wykład, który ostatnio dawałem w Zamościu, ale też w Warszawie, o tym, jak być nieszczęśliwym człowiekiem sukcesu, czyli o sztuce wybierania. Zapraszam na Instagram, na Facebook, tam trochę takich osobistych inspiracji. Szukajcie Człowieka Absurdalnego. Pamiętajcie o subskrybowaniu. Widzimy się już niedługo. Trzymajcie się zdrowo. Do zobaczenia.